Bardzo serdecznie w kolejnych poniedziałkowych newsach BBC, czyli Baltiqa Beauty Center. Zapraszam do obejrzenia nas nie tylko na Facebooku, ale również na naszym kanale na YouTube. Dzisiaj nie jestem sama, dzisiaj ze mną jest Kasia.
Dzień dobry, Katarzyna Krajewska-Turyczyn. Jestem właścicielką agencji wizerunkowej Wysoka Szpilka.
Z Kasią współpracujemy już od dłuższego czasu. Kasia robi piękne zdjęcia na naszych eventach, prawda? Tak jest.
I na wszystkich wydarzeniach równie ważnych.
Tak, tak. Więc stwierdziłyśmy, że połączymy nasze siły i stworzyłyśmy program totalnej metamorfozy. Bardzo dużo pań, zarówno naszych klientek w spa, jak i klientek Kasi, chciałoby coś zmienić w swoim wizerunku, ale niektóre panie nie wiedzą w ogóle, jak się do tego zabrać i w czym im było dobrze i co mają zmienić. Natomiast niektóre panie myślą, że to jest bardzo drogie i że nie będzie je na to stać.
No właśnie. A to jest nieprawda, wiemy o tym.
A to jest nieprawda. Tak, tak, dokładnie.
Wiemy o tym, dokładnie.
My chciałyśmy to zmienić, dlatego powstał ten projekt. Mamy parę pakietów. To nie jest tak, że tylko jest jeden pakiet, jest parę pakietów różnych cenowo i różne rzeczy tam robimy.
Ale jedno jest pewne.
Tak.
Zawsze na końcu każdej tej totalnej metamorfozy, niezależnie od tego, w jakim programie, zawsze robimy mini sesję zdjęciową. Albo mini, albo dużo większą. Wszystko w zależności od tego, jakie oczekiwania, jakie potrzeby będzie miała nasza klientka. No i o co chodzi z tą sesją zdjęciową? No nie ma nic lepszego, jak fajnie przygotowaną nową kobietę z nową energią, z nowymi pięknymi włosami i ślicznym makijażem po prostu sfotografować, żeby cieszyła się tym, jak wygląda i mogła się pochwalić swoim znajomym.
Więc zapraszam wszystkie chętne panie do kontaktu z nami, a dzisiaj zapraszam do obejrzenia naszego skrótu z dwóch metamorfoz, które przeprowadziliśmy na naszych klientkach. Zapraszam serdecznie.
Zapraszam.